Być może, że wiara niejednego człowieka, kierowana z głębi serca ku Bogu, pomoże nam słabej wiary. Może ten szeptany, prosty znak prośby do Boga dla nas będzie pomocny. Na pewno czas, jaki nam przyszło przeżywać w tym roku, tak akurat się składa, że się zbiega z czasem Wielkiego Postu szczególnie. Może warto to zauważyć, bo czasem być może, że w tym strachu, w tej jakiejś obawie o siebie, o bliskich, zapominamy o tym. A to jest szczególna okazja, aby mając świadomość, że wobec różnego rodzaju niebezpieczeństw, które człowiek doświadcza, ma obowiązek, i to jest z samego prawa Bożego, troszczyć się o swoje zdrowie i życie. Ma obowiązek troski o zdrowie i życie tych, za których jest odpowiedzialny. My mamy na tę prawdę spojrzeć jeszcze dodatkowo przez prawdę Boga, który jest Panem życia, który na pewno pragnie każdego życia, pragnie jego dobra, który jest o każde życie zatroskany. I na pewno w tej trosce o życie każdego, nawet jeśli człowiek jest słaby i grzeszny, chce mu dać dar miłosierdzia. Dlatego my tak bardzo w tych dniach prosimy o Boże miłosierdzie. I dlatego śpiewać będziemy suplikacje. Święty Boże, święty mocny. Może właśnie to trudne, co przeżywamy, jest ku umocnieniu naszej wiary. Może jest to jakieś dane nam doświadczenie, w którym odkrywamy jeszcze głębiej naszą bliskość z Bogiem. Dlatego też nie możemy ulec jakiejś psychozie strachu. Nie możemy dać się zmanipulować ku psychozie strachu. Ale z drugiej strony, jak wspomniałem, mamy obowiązek roztropnej troski. Mamy obowiązek dbania o to, co jest naszym dobrem. Bo Bóg nam przecież dał życie po to, abyśmy w życiu czynili dobro. Bóg nas chce mieć, abyśmy obdarowywali innych dobrem, abyśmy pokonując różnego rodzaju trudności, także siebie wydoskonalali i w ten sposób stawali się ludźmi jeszcze bardziej pełnymi.
Myślę, że ważne jest, abyśmy się razem modlili. Nawet jeśli nie jesteśmy razem fizycznie, to na pewno łączy nas ta wspólna troska o to, aby jak najszybciej pokonać to doświadczenie, które przeżywamy. Dlatego chcemy włączyć się w to wszystko, co jest dobrem, aby te trudne chwile pokonać. Abyśmy mogli dzięki wspólnej odpowiedzialności cieszyć się jak najszybciej sukcesem, który będzie owocem pracy bardzo wielu ludzi, ale który także będzie owocem modlitwy, zaufania Bogu, który będzie wiarą, bo być może, że wiara niejednego człowieka kierowana z głębi serca ku Bogu pomoże nam słabej wiary. Może ten szeptany, prosty znak prośby do Boga dla nas będzie pomocny. Może nam się to nie wydaje tak oczywiste, ale tak jak nie wydawało się nam oczywistym, że doświadczymy takiego strasznego zła. Zatem, jeśli mogę prosić was wszystkich, módlcie się, proście o Boże dary, bądźcie odpowiedzialni, wspomagajcie innych ludzi, ufajcie im, że oni chcą waszego dobra. Nie dajcie się manipulować, bo wszyscy manipulatorzy na pewno są siewcami zła i nie zasługują na szacunek. Wręcz przeciwnie, my chcemy razem iść ku osiągnięciu dobra, tak przez modlitwę, odpowiedzialność, jak i wspólnotowe działania.